Program lojalnościowy to zbiór najróżniejszych procesów związanych z jego obsługą, a także komunikacją z jego uczestnikami. Wykonywanie wszystkich zadań ręcznie pochłania bardzo dużo czasu, angażuje wiele osób i jest w efekcie bardzo kosztowne. Rozwiązaniem tego problemu jest automatyzacja. W Loyalty Starter znajdziesz gotowy moduł, który umożliwia budowę najróżniejszych scenariuszy automatyzacji. Przykładowo, klient może otrzymać gratisowe punkty zaraz po założeniu konta oraz drobny upominek za wypełnienie ankiety. Z filmu dowiesz się, jak zautomatyzować te działania. Zaczynamy! Konfiguracja scenariuszy automatyzacji odbywa się w zakładce Ustawienia, Marketing Automation. W pierwszej karcie konfiguracji znajdziesz listę zdarzeń, czyli wszystkich zmian zachodzących na kontach klientów, które platforma stale monitoruje i które mogą być wykorzystane do automatyzacji. Zdarzenia służą jako wyzwalacze scenariuszy automatyzacji. Na liście widoczny jest początkowy zestaw zdarzeń systemowych, czyli prostych zdarzeń, które nie wymagają żadnej konfiguracji, na przykład związanych z dodaniem lub odjęciem punktów. Możesz również dodać nowe zdarzenia, klikając w zielony przycisk. W polu rozwijanym o nazwie Typ znajdziesz pozostałe zdarzenia dostępne w Loyalty Starter, na przykład wyzwalane przystąpieniem klienta do programu, jego urodzinami lub udzieleniem konkretnej zgody marketingowej. Dokładną listę dostępnych zdarzeń wraz z ich opisami znajdziesz w bazie wiedzy Loyalty Starter. Opcji jest naprawdę dużo, dlatego przed wdrożeniem programu lojalnościowego warto pomyśleć, które działania powinny zostać poddane automatyzacji. Druga karta konfiguracji służy do budowy konkretnych scenariuszy automatyzacji. Aby dodać nowy scenariusz, kliknij w zielony przycisk. Każdy scenariusz składa się z kilku kluczowych elementów: nazwy, zdarzenia, które będzie jego wyzwalaczem, ustawień dotyczących dostępności i limitu wywołań na klienta oraz akcji, czyli działań, które mają być automatycznie wykonane przez Loyalty Starter po wykryciu określonego wcześniej zdarzenia. Do każdego scenariusza możesz dodać kilka akcji, na przykład dodanie punktów do konta klienta, wysłanie do niego wiadomości e-mail czy przekazanie mu nagrody cyfrowej. Dokładną listę dostępnych akcji wraz z ich opisami znajdziesz w bazie wiedzy Loyalty Starter. Przejdźmy teraz do konfiguracji przykładowych scenariuszy. W pierwszym przykładzie skonfigurujemy scenariusz automatyzacji, którego zadaniem będzie przyznanie klientowi gratisowych punktów za dołączenie do programu oraz wysłanie do niego powitalnej wiadomości e-mail. Zaczniemy od dodania nowego zdarzenia. Kliknij zielony przycisk. Wpisz nazwę zdarzenia, na przykład przystąpienie do programu.
Wybierz właściwy typ zdarzenia. W naszym przypadku jest to zdarzenie wyzwalane przystąpieniem do programu. Następnie ustaw indywidualne opcje tego zdarzenia. Klient może zostać zarejestrowany w programie na różne sposoby: przez A P I, w panelu administracyjnym, a także przez samodzielne założenie konta w panelu uczestnika lub aplikacji mobilnej. Możesz ograniczyć działania zdarzenia, wskazując interesujące Cię warianty rejestracji. My wybierzemy wszystkie dostępne opcje. Na koniec zapisz formularz. Zdarzenie zostało dodane. Możemy przystąpić do konfiguracji scenariusza. Przejdź do karty scenariusza i kliknij zielony przycisk. Za pomocą pierwszego pola aktywuj scenariusz. Następnie podaj jego nazwę. Z listy rozwijanej wybierz zdarzenie, które będzie wyzwalało uruchomienie scenariusza. W tym przypadku wybieramy wcześniej dodane zdarzenie związane z przystąpieniem klienta do programu. Dalej zdecyduj, czy scenariusz ma być uruchamiany dla wszystkich klientów, czy może tylko dla wybranych grup i segmentów. My zostawimy domyślne opcje. Ostatnim krokiem jest dodanie akcji, które mają być wykonane po uruchomieniu scenariusza. Przypominam, że naszym celem jest przyznanie klientowi gratisowych punktów po przystąpieniu do programu i wysłanie do niego maila powitalnego. Jako pierwszą akcję wybierz dodanie punktów. Wprowadź liczbę punktów, które mają zasilić konto klienta po rejestracji. Jako drugą akcję wybierz wysłanie wiadomości e-mail. Wprowadź tytuł i treść wiadomości. Obie akcje zostaną uruchomione od razu po wykryciu zdefiniowanego wcześniej zdarzenia. Na koniec zapisz formularz. Scenariusz został poprawnie dodany i jest już aktywny. Zobaczmy, jak działa on w praktyce. Klient za pomocą panelu uczestnika lub aplikacji mobilnej zakłada nowe konto w programie. Loyalty Starter wykrywa to zdarzenie. Powiązany z nim scenariusz automatyzacji jest od razu wykonywany. Konto klienta zostało zasilone ustaloną liczbą punktów. Została również wysłana powitalna wiadomość e-mail, co widać w historii wiadomości. Scenariusz zadziałał zgodnie z naszą konfiguracją i będzie powtarzalny dla każdego nowego klienta. W każdym momencie możesz sprawdzić wszystkie dotychczasowe wystąpienia danego scenariusza, klikając przycisk Zobacz historię. Historia zawiera przede wszystkim datę uruchomienia scenariusza oraz informacje o kliencie, na którego koncie został on uruchomiony.
W drugim przykładzie skonfigurujemy scenariusz automatyzacji, którego zadaniem będzie przekazanie klientowi darmowego vouchera w podziękowaniu za wypełnienie ankiety. Zaczniemy od dodania nowego zdarzenia. Kliknij zielony przycisk. Wpisz nazwę zdarzenia, na przykład nagroda za wypełnienie ankiety. Wybierz właściwy typ zdarzenia. W tym przypadku jest to zdarzenie wyzwalane wypełnieniem ankiety. Następnie wybierz ankietę, której dotyczy zdarzenie. Na koniec zapisz formularz. Zdarzenie zostało dodane. Możemy przystąpić do konfiguracji scenariusza. Przejdź do karty scenariusza i kliknij zielony przycisk. Za pomocą pierwszego pola aktywuj scenariusz. Następnie podaj jego nazwę. Z listy rozwijanej wybierz zdarzenie, które będzie wyzwalało uruchomienie scenariusza. Wybieramy przed chwilą dodane zdarzenie. Określ parametry związane z ograniczeniami scenariusza i dodaj akcję, która ma być wykonana po jego uruchomieniu. W tym przypadku będzie to wydanie nagrody cyfrowej. Wybierz voucher, który chcesz przekazać klientowi. Na koniec zapisz formularz. Scenariusz został poprawnie dodany i jest już aktywny. Zobaczmy, jak zadziała on w praktyce. Klient wypełnia ankietę, którą wcześniej wskazaliśmy w konfiguracji scenariusza. Po jej zatwierdzeniu Loyalty Starter uruchamia powiązany z nią scenariusz automatyzacji. Klient otrzymuje powiadomienie, że na jego koncie czeka na niego nowa nagroda. Może ją odnaleźć w zakładce z historią otrzymanych nagród. Scenariusz zadziałał zgodnie z naszą konfiguracją i będzie powtarzany dla każdego klienta, który uzupełni tą ankietę. Loyalty Starter daje praktycznie nieograniczone możliwości budowania przeróżnych scenariuszy automatyzacji. Za inne przykłady mogłyby posłużyć scenariusze oparte o takie zdarzenia jak urodziny klienta, wyrażenie zgody marketingowej, uzupełnienie danych osobowych, osiągnięcie wyższego poziomu uczestnictwa, złożenie zamówienia na nagrodę, rozwiązanie quizu, rejestrację z polecenia czy zmianę pozycji w rankingu. Zalecamy rozpoczęcie automatyzacji od procesów, które pochłaniają najwięcej czasu.